Przerobili stary system zabezpieczeń. No dalej, Yuri.
Jestem dżentelmenem. Zapukalibyście, to byście weszli.
Nie.
Zamiast tego woleliście się skradać. To jest właśnie problem z nowymi glinami. Brak szacunku.
Tchórz!
Oczywiście wcześniej zyskaliśmy wasz szacunek. Każdy atak miał odpowiedź. Znaliście swoje miejsce. Czuliście strach. Ale teraz myślicie, że zdmuchniecie nas jak domek z kart. Czas przywrócić wam strach.
Rzuć broń! Ręce za głową!
Może jednak nie.
Przepraszam.
Broń! Dalej!
No wreszcie. Wrócił strach.
No dalej, zrób to!
Yuri! Yuri, gdzie jesteś?
Yuri, na pewno jesteś cała?
Tak, muszę tylko złapać oddech.
Przejmę tę sprawę. Wytropię Hammerheada. Dowiem się, co knuje. Musisz dojść do siebie.
To brzmi dobrze. Muszę powiadomić bliskich moich ludzi o tym, co się stało. Tylko informuj mnie na bieżąco. Jeśli się czegoś dowiesz, dzwoń.
Obiecuję. Wstrzymamy go, Yuri.
Nie, nie powstrzymamy. Przygwoździmy go.
Hasło to wpuść mnie do środka, idioto! Ha! Niezłe. Sam wymyśliłem. <laughs>
Bar bez nazwy. Spelunka najgorszych nowojorskich przestępców. Jak tam ostatnio byłem, bójka trwała od piątku do niedzieli. Ale teraz mam ciebie, mój uroczy koleżko. Ktoś tu na pewno wie, co knuje Hammerhead. Podsłucham kilka rozmów, może czegoś się dowiem. Żadnej broni, bujek ani mocy, a? Duże oczekiwania wobec gości tego zacnego przybytku.
Dobra, ale ja nie chcę oddawać mojej broni. Przykro mi, proszę pana, ale takie są zasady. Pana broń zostaje u mnie.
Dobra, Spiderbocie. Szkoda mi tego, kto to będzie naprawiał.
Dobra, ale ja nie chcę.
Straszny hałas. Powinienem wyfiltrować takie słowa jak Magia i Hammerhead. Świetnie. Zobaczmy, co panowie mają do powiedzenia.
Tak się cieszę, że zostawiliśmy Magię. Hammerhead to przyszłość tego miasta.
Nie wydaje ci się to pochrzanione?
Co?
No wiesz, to co robi. Sobie. Projekt Olympus. To wbrew naturze.
A twoje tribale są zgodne z naturą?
To nie to samo.
Okej.
Nie, żebym był uprzedzony, ale raczej nie spotykają się tu byli prymusi.
Chcesz później zostać na piwo?
Nie, mam baseball.
O, tak? Oglądasz jakiś mecz?
Nie, nie, będziemy grać, takie wewnętrzne rozgrywki. Jesteśmy nieźli.
Serio?
Klnę się na matkę, wygrana za wygraną. Ej, tak tu leją teraz to straszne piwo, którego nie znoszę.
Krwawy kikut gotowy! Kto zamawiał krwawy kikut?
To był szczur?
Okej, czas się ukryć.
Piwo i kolejka na barze! Kostka z lodem!
Czas na podsłuchiwanie. Jeden z tych gości musi wiedzieć, co planuje Hammerhead. Którzy wyglądają bardziej podejrzanie. Hmm?
Mogliby zmienić miejscówkę. Już wolę stary
Muszę wyizolować ich fale głosowe.
Ale numer. Wszyscy Donowie z Maggi w jednym miejscu?
Myślą, że tak jest bezpieczniej. Szef da im nauczkę. Dopadnie wszystkich naraz. Zakończy wojnę i przejmie Magię.
<laughs> Idioci.
Jeśli Hammerhead załatwi Donów, przejmie kontrolę nad Magią. Muszę ich znaleźć. Ktoś tu na pewno wie, gdzie są.
Muszę zajrzeć do tej pizzerii.
Muszę wyizolować ich głosy.
Facet zamówił krwawy gwóźdź, <laughs> że niby taki z niego twardziel.
Ej, ten atak na Donów, gdzie się odbędzie? Wiesz cokolwiek?
Nie, ale podobno Nowy wie. Hammerhead osobiście mu powiedział.
Dlaczego nowi dowiadują się przed nami? Trzeba spuścić mu łomot.
Naprawdę mam nadzieję, że ten nowy wie, gdzie są Donowie. Dalej, nowy, wierzę w ciebie.
Muszę wyizolować ich głosy.
You know, more or less. I don't think he knew as much as we thought he did. See, this is the problem.
Ej! Podobno wiesz, gdzie są Donowie.
Nie tak głośno. Właściwie tego. Nie wiem.
Dalej, nowy!
Wiedziałem, cholerne świeżynki.
Ale wiem, kto wie. Vinny i Gino. Są z tyłu, ale nie chcą puścić pary.
Też mi sensacja. Vinny i Gino wiedzą wszystko. Przestań kłapać jadaczką, nowy.
Vinny i Gino, tak? Muszę pójść na tyły i sprawdzić, co wiedzą. Drzwi przy tych automatach pewnie prowadzą na tyły. Tylko jak je otworzyć?
Wariatka ciągle do mnie mierzy. Gówniane miejsce. Dino! Gino? Nie, Dino!
Przepraszam, tylko przechodzę.
A to co?
Znowu bezpiecznik.
Co tam się dzieje?
Vinny i Gino coś planują.
Nieźle.
Mapa biznesowa Hammerheada. Muszę się jej lepiej przyjrzeć.
Gorzelnia, warsztat samochodowy. Hammerhead od lat drukuje pieniądze.
Dosłownie.
Dobra. Jak się z tym uporam, dzwonię do MJ. Przydaje się informacja o tych miejscach do artykułu o przykrywkach mafii. Dobra, lecimy dalej. Muszę znaleźć Winiego i Gina i namierzyć Donów.
Widzieliście to?
Ups, w nogi, Spiderbocie!
Ej, słyszałeś coś o tym całym projekcie Olympus?
Słyszałem. Nie podoba mi się.
Może być ciekawie.
Możemy przez to zginąć.
Projekt Olympus? Czemu wciąż tu o tym mówią?
Napiłbym się.
Vinny i Gino, jak mniemam. Ci goście znają następne posunięcie Hammerheada. Na stole chyba są jakieś notatki.
To dobre miejsce do obrony.
Pewnie, że tak. Z zewnątrz.
Donowie nie mają pojęcia, co Hammerhead dla nich szykuje.
Będą bardzo zaskoczeni.
Kryjów Radio AM. Klas.
Kurde!
Jeden z głowy, teraz drugi.
Jak w urodziny, tylko że będą smutni.
Czyli jak pierwszy dzień szkoły.
No to ma sens.
Mógłbym pobawić się...
To jakieś żarty?
Teraz albo nigdy.
Jest tu skrzynka eklektyczna?
Znaczy elektryczna?
No tak powiedziałem.
Powiedziałeś eklektyczna. Jak moja...
Donowie są w kinie Auerbach. Muszę tam dotrzeć przed Hammerheadem. Super, Spiderbocie. Teraz się ukryj. Wrócę po ciebie później. Z kilkoma butelkami chemii. Cześć, MJ, tu Peter.
Wiem, Pete, mam twój numer w telefonie. Nie musisz się przedstawiać.
No tak, jasne. Słuchaj, wiem, że pracujesz nad artykułem o przykrywkach Maggi. Znalazłem coś, co może ci się przydać.
Tak?
Wiem, gdzie znajdują się przedsiębiorstwa Hammerheada i mogę postawić prawdziwą kasę, że nie są legalne.
Nie bardzo masz co postawić, ale doceniam intencje. Od razu zacznę je sprawdzać.
Pozwól mi wykonać czarną robotę. Przekażę ci cokolwiek znajdę.
Byłoby świetnie. Mam termin na karku. Pogadamy później.
Do wszystkich. Eskorta świadka w sprawie Hammerheada prosi o wsparcie. Jedźcie tam.
Ktoś ma odwagę zeznawać przeciw Hammerheadowi? Lepiej go przypilnuję.
Nie musiałaś wzywać wsparcia. Musiałem. Myślisz, że nie poradzimy sobie sami?
Widziałeś, co się tam dzieje? Nikomu nie ufam.
Przemieszczają się. Będę ich śledził na wypadek niespodziewanych gości.
Zabieramy później dowody do nowej kryjówki.
Powiedz to jeszcze głośniej, co?
Na razie czysto. Chcesz zapeszyć, czy co? Bez takich. Po co ryzykować? Bo przesądy to bzdura. Zobaczymy.
Na razie jest cicho, a nawet za cicho. Dlaczego nikt nie słyszał, jak to mówię?
Mamy towarzystwo!
Zbiry Hammerheada zawsze tam, gdzie nie trzeba. Muszę ochronić świadka. Wpływanie na świadka jest sprzeczne z prawem. Chyba nie chcieliście popełnić przestępstwa, co?
Szef chce jego głowy!
Mogło skończyć się kiepsko. Powinienem uważnie wypatrywać ludzi Hammerheada.
Mało brakowało. Powiadomcie dalszą kryjówkę. Do procesu potrajamy straż przy świadku.
Spidermanie, jak tam łowy?
Dobrze, namierzyłem Donów. Jak u ciebie?
Ciężko. Skończyłam rozmawiać z rodzinami. To było trudne. Dobre, ale trudne.
Zadbam o to, Yuri, bez obaw. Okej, lecimy do kina Auerbach. Czas poniańczyć Donów.
Do wszystkich jednostek. Zgłoszono strzelaninę między pojazdami. Zgłoszenie z Antoni. Odbiór.
Donowie muszą być w środku. Chyba są bezpieczni. A raczej byli. Świetnie! Właśnie tego rodzaju tłumy zniechęcają mnie do pokazów premierowych.
Dorwiemy Don w ten czy inny sposób.
Po co w ogóle Sable robi te wykopacze? Ech, muszę wymyślić dla nich lepszą nazwę.
Ostrożnie! Tracimy coraz więcej ludzi!
Wiecie co? Gdybyście zostali w domu, nie musielibyście tyle płacić za popcorn.
Rozwalić go! Wyciągnijcie mnie! Gleba! Załatwię ten... Załatwił zbyt wielu z nas!
Hej, słuchajcie, podobno ten film i tak lepiej sobie odpuścić w kinie.
Będą się zdrapywać ze ścian, jak z tobą skończę. Zraniłem go!
Hej, słuchajcie, podobno ten film i tak lepiej sobie odpuścić w kinie.
Uwaga! Życie ci niemiłe?
Prowadźcie go na ziemię! O, w mordę! Utknąłem! Obijemy ci buzię! Uwaga!
Nie wchodź do mnie! Bez przerwy skaczę!
To nic w porównaniu z tym, co zrobi ci szef!
Więcej świrów na dachu. Podłożyli materiały wybuchowe. Lekka przesada, koledzy. Muszę pozbyć się ludzi Hammerheada i rozbroić te bomby. Jedna z głowy, jeszcze jedna.
Będziesz cierpiał, knyp!
Uwaga!
Zmiażdżę cię! Uwaga!
Koleś nie żartuje! Jesteś
A teraz są na drugim dachu. Oczywiście.
Prowadźcie go na ziemię!
Więcej bomb. Muszę się śpieszyć. Jedna z głowy. I druga. Publiczność wstrzymuje oddech. I tak, proszę państwa, mamy trzecią! Tłum szaleje! Woohoo! Nie nudzi wam się to ciągłe przegrywanie? Wasze morale musi naprawdę leżeć.
Zabijmy! Co do mordę!
Nabijemy ci buźki! Cholera, uwaga!
Okej, Donom chyba nic nie grozi. Na wszelki wypadek lepiej do nich pójdę.